Wybrany, zatrzymaj się. To, co teraz słyszysz, nie jest przypadkiem. Bóg sprawił, że ta wiadomość dociera do ciebie, zanim nadejdzie niedziela. Dzień objawienia. Dzień, w którym wszystko, co ukryte, stanie się widoczne. Nie kliknąłeś tego filmu przez przypadek. Niewidzialne poprowadziło cię tutaj. Coś, na co czekałeś, coś, co było ciche, zamrożone, zacznie się teraz poruszać. Szybko, nieodwołalnie, bosko. Zanim pójdziesz dalej, polub ten film, zapisz się na kanał i napisz jedno słowo w komentarzach. Punkt zwrotny. Bóg to widzi. Wszechświat to rejestruje. To nie jest informacja. To jest aktywacja. Zostań do końca, bo to, czego się tutaj dowiesz, przygotowuje cię na to, co Bóg zamierza uwolnić. Czy to czułeś? To ciche, elektryczne napięcie w powietrzu, jakby samo stworzenie wstrzymywało oddech. To jest moment, gdy nadchodzi niedziela. Nie tylko dzień w kalendarzu, boski sygnał. Dzień zmartwychwstania nadszedł. Dzień, w którym to, co martwe, ożywa. Wszechświat się nie spieszy, nie potyka. Czeka na boskie wyczucie czasu. Twój wysiłek, twoje poświęcenie, twoje łzy, twoje przepracowane noce. Wszystko to zbiega się teraz w tym jednym świętym momencie. Bóg daje zamknięcie. Niedziela nie ogłasza się trąbami. Porusza się w ciszy, ale z absolutnym autorytetem. To jest dzień, w którym niewidzialne siły zaczynają doskonale wyrównywać się wokół ciebie. Każda opóźniona modlitwa, każda niezauważona łza, każda próba, która testowała twoją duszę, nagle znajduje swoje miejsce w boskim planie. Może jeszcze nie czujesz tego w swoim ciele, ale w królestwie ducha koła już się obracają. Wyobraź sobie niebiańską orkiestrę, która stroi się w ukrytych sferach. Zanim pierwsza nuta zabrzmi w twojej rzeczywistości, symfonia w niewidzialnym już się rozpoczęła. Ten dzień jest sprawiedliwy. Nie honoruje najgłośniejszych, ale wiernych, cichych, wytrwałych. Spójrz na historię w Piśmie Świętym. Józef czekał lata w więzieniu, zanim faraon go wezwał. Nikt tego nie przewidział. Dawid pasł owce w ukryciu, zanim Bóg namaścił go na króla. Czas przygotowania był długi, ale moment wyniesienia przyszedł nagle, potężnie, bosko, zorkiestrowany. Punkt zwrotny Boga nie należy do niecierpliwych. Należy do tych, którzy byli wierni w ukryciu. Wybrany, jesteś tutaj nie ze względu na swoją doskonałość. Jesteś tutaj ze względu na swoją wytrwałość. Bóg nie szuka bezbłędnych świętych, szuka wiernych serc. Ludzi, którzy nie łamią się przy każdej burzy. Ludzi, którzy nie tracą wiary przy każdym rozczarowaniu. Stałość jest językiem nieba, nie talent, nie elokwencja. Stałość.
Wyobraź sobie latarnię morską, która stoi przez sztormy. Fale biją w nią, burze szaleją, ale ona stoi. Rok po roku, noc po nocy. To właśnie Bóg widzi w tobie. Nie emocjonalne uniesienia, ale strukturalną wierność. Zdolność do niesienia ciężaru obietnicy, gdy się zmaterializuje. Bo ona nadchodzi i jest potężna. Historia jest pełna ludzi, którzy złamali się pod ciężarem błogosławieństwa, ponieważ nie byli gotowi. Bogactwo przyszło zbyt szybko, sława przyszła zbyt wcześnie. Wpływ przyszedł, zanim charakter został ukształtowany. Bóg nie popełnia tego błędu z tobą. Czeka, testuje, kształtuje, przygotowuje. A gdy jesteś gotowy, naprawdę gotowy, otwiera śluzy nieba. Każda godzina, którą zainwestowałeś, jest zapisana w Księdze Życia. Każda łza, każda cicha modlitwa, każda przepłakana noc. Nic z tego nie było na próżno. Niebiański rejestr wszystko zapisał. Wyobraź sobie, że siejesz nasiona w wierze. Przez lata nic nie widzisz nad ziemią, ale pod powierzchnią rosną korzenie, głębokie, silne, niewidzialne dla ludzkich oczu, ale widzialne dla Boga. A potem, w bosko wyznaczonym dniu, życie przebija się przez powierzchnię. Nagle, potężnie, nieodwołalnie. Tak działa punkt zwrotny Boga. To, co widzisz, to tylko manifestacja. Czego nie widzisz, to wieloletnie przygotowanie w ukryciu. Bóg pracuje za kurtyną, dostosowuje, kalibruje, orkiestruje i czeka na doskonały moment. Ten moment jest teraz. Nie dlatego, że na to zasługujesz, ale dlatego, że Jego łaska cię przygotowała. Zanim dzisiaj otworzyłeś oczy, duchowa rzeczywistość już się przekonfigurowała. Niewidzialni aniołowie zostali wprawieni w ruch. Drzwi w niebie zostały otwarte. Przeszkody w naturalnym świecie zostały usunięte. Jeszcze tego nie czujesz swoimi pięcioma zmysłami, ale gdy to poczujesz, będzie już dokonane. To jest zasada boskiej przyczynowości. Bóg porusza się najpierw w duchu, potem w materii. Przyczyna jest niewidzialna. Skutek jest tym, co widzisz i wydaje ci się cudem. Ale dla Boga to po prostu wypełnienie Jego planu. Wyobraź sobie mistrza szachowego, który widzi 20 ruchów do przodu. Dla ciebie każdy ruch wygląda losowo, ale on podąża za doskonałą strategią. Tak działa Bóg. Każde opóźnienie, każde odrzucenie, każdy objazd był częścią Jego mistrzowskiego planu. Widziałeś tylko chaos. On widział porządek. Czułeś tylko ból. On widział kształtowanie twojego charakteru. Pierwszy znak, że punkt zwrotny Boga jest blisko, nie jest spektakularny.
To lekkość. Zadania, które wcześniej były trudne, nagle płyną. Ludzie, którzy byli przeszkodami, znikają z twojej drogi. Problemy, które wydawały się nierozwiązywalne, rozpuszczają się jak poranna mgła. To nie przypadek. To boska interwencja. Bóg uwalnia drogę dla tego, co ma nadejść. Wyobraź sobie Izraelitów przed Morzem Czerwonym. Niemożliwe do przekroczenia. Aż Bóg tchnął nad nim. Wtedy woda się rozdzieliła. Nie przez ludzką siłę, ale przez boski dekret. Tak działa punkt zwrotny. Opór nie łamie się przez twój wysiłek. Łamie się przez rozkaz Boga. W naturalnym świecie widzisz to cały czas. Przedsiębiorca walczy latami. Potem nagle otwiera się drzwi, których nikt się nie spodziewał. Czy to było szczęście? Nie. To było boskie wyczucie czasu. Przygotowanie odbywało się w ukryciu. Manifestacja odbyła się w widocznym. Ale obydwa pochodziły z góry. Bóg nie nagradza życzeń. Wypełnia obietnice. Możesz sobie życzyć tysiąca rzeczy. Ale jeśli nie masz duchowej dojrzałości, by je nieść, Bóg będzie czekać. Nie z okrucieństwa, ale z miłości. Obietnica bez dojrzałości zniszczyłaby cię, więc cię kształtuje, wzmacnia cię, przygotowuje cię. A gdy jesteś gotowy, wypełnienie nie przychodzi jako niespodzianka. Przychodzi jako naturalna konsekwencja twojej wierności. Spójrz na biblijnych bohaterów. Wszyscy przeszli przez pustynię, zanim weszli do ziemi obiecanej. Mojżesz 40 lat, Dawid lata w ucieczce, Jezus 40 dni w pokusie. Pustynia nie była karą, była przygotowaniem, a po pustyni przyszło namaszczenie, po próbie przyszła obietnica, po śmierci przyszło zmartwychwstanie. Punkt zwrotny Boga nagradza tych, którzy wytrwają, nie tych, którzy się poddają. Oto prawda, której świat nie rozumie. Błogosławieństwa Boga rzadko przychodzą bezpośrednio. Przychodzą przez nieoczekiwane kanały, przez ludzi, o których zapomniałeś, przez możliwości, których nie szukałeś, przez momenty, które wydają się niemożliwe. Stary kontakt nagle dzwoni. Przypadek? Nie. Boska opatrzność. Projekt, który wydawał się martwy, ożywa na nowo. Zbieg okoliczności? Nie. Boskie wskrzeszenie. Umiejętność, której nauczyłeś się lata temu, nagle jest potrzebna. Szczęście? Nie. Boskie przygotowanie. Wszechświat nie działa według twojej logiki. Działa według mądrości Boga, a Jego drogi są wyższe niż twoje drogi. Punkt zwrotny Boga ma mistyczną właściwość. Kompresuje czas. Lata nagle wydają się momentami. Dziesięciolecia wierności krystalizują się w boskim momencie. Sługa, który był wierny przez 30 lat, nagle zostaje wyniesiony do przywództwa.
Czy to było jedno wydarzenie? Nie. To było 30 lat niewidzialnej wierności. Ale czas zapadł się w momencie boskiego uznania. W piśmie jest zasada. Czas kairos. Nie chronos, chronologiczny czas, ale kairos, boski moment. Nie możesz w chronos wymusić tego, co dzieje się tylko w kairos. Ale gdy kairos przychodzi, rzeczywistość eksploduje. Jeden moment zmienia wszystko. Jedno słowo wypełnia lata oczekiwania. Jedna chwila manifestuje dziesięciolecia przygotowania. To jest moc boskiego punktu zwrotnego. Często punkt zwrotny Boga przychodzi, gdy śpisz. Dosłownie. Idziesz spać z problemem. Budzisz się i jest rozwiązany. Nie przez ciebie, ale dlatego, że Bóg pracował w nocy. Jakub walczył z aniołem do świtu i obudził się jako Izrael. Piotr spał w więzieniu i anioł go wyprowadził. Apostołowie modlili się całą noc i rano przyszła pięćdziesiątnica. Bóg pracuje w nocnych czuwaniach. Porusza się, gdy odpoczywasz. Rozwiązanie przychodzi, zanim się obudzisz. Przełom dzieje się, gdy śnisz. To jest punkt zwrotny. Nie potrzebuje twojego wysiłku. Działa przez swoją łaskę. A potem, pewnego ranka, zauważasz coś zdumiewającego. Świat traktuje cię inaczej. Nie dlatego, że się zmieniłeś, ale dlatego, że twoja duchowa rzeczywistość się zmaterializowała. Ludzie nagle cię szanują, mimo że nic nie zrobiłeś. Możliwości cię szukają, mimo że ich nie ścigałeś. Drzwi się otwierają, mimo że nie musiałeś pukać. Co się stało? Punkt zwrotny Boga. Twoje niewidzialne przygotowanie stało się widoczne. Twoja ukryta wierność jest publicznie nagrodzona. Twoje ciche modlitwy są głośno odpowiadane. To nie mistyka. To boska mechanika. Zmieniasz się wewnętrznie przez wierność. Bóg zmienia twoje zewnętrzne okoliczności przez łaskę. Rezonans między duchem a materią. Wyrównanie między niebem a ziemią. Manifestacja niewidzialnego w widzialnym. Ludzie wokół ciebie to czują, nie mogąc tego nazwać. Wiedzą tylko, coś się zmieniło, coś się przesunęło. Ta osoba teraz niesie autorytet, którego wcześniej nie miała. W duchowym świecie jest prawo siewu i żniwa. Co siejesz, to zbierzesz, ale nie natychmiast. Jest czas oczekiwania, czas dojrzewania, czas wiary, gdy nic nie jest widoczne. Ale potem, w dniu wyznaczonym przez Boga, żniwo wybucha. Nagle, obficie, przepełniająco. Dlatego wielu wybranych jest zszokowanych, gdy przychodzi punkt zwrotny. Czują się nieprzygotowani, ale nie są. Byli przygotowywani latami, nie wiedząc o tym. Ich duch był gotowy na długo zanim ich umysł to pojął. To jest różnica między byciem a wiedzą. Jesteś gotowy, zanim wiesz, że jesteś gotowy.
Teraz przychodzi święta część, którą wielu przeocza. Punkt zwrotny. Boga jest cichy. Nie krzyczy. Nie przechwala się. Przychodzi w ciszy uwielbienia. We wczesnych rannych godzinach modlitwy. W momentach głębokiego oddania, gdy nikt nie patrzy. Największe boskie ruchy dzieją się w ukryciu. Gdy żadna kamera nie nagrywa. Gdy nie ma oklasków. Gdy tylko ty i Bóg jesteście w pokoju. Wyobraź sobie Maryję, matkę Jezusa. Anioł ukazał się jej samej. Nikt nie był świadkiem. Ale to ciche spotkanie zmieniło całą historię ludzkości. Taki jest punkt zwrotny Boga. Nie potrzebuje widzów, potrzebuje tylko otwartości. A gdy czas jest dojrzały, ukryte spotkanie staje się widzialną manifestacją. Świat biznesu odzwierciedla duchowe zasady, umowy zawierane za zamkniętymi drzwiami, partnerstwa kute w ciszy, decyzje ogłaszane długo po tym, jak zostały podjęte w sercu. Świat widzi tylko wynik. Bóg widzi proces, a proces jest święty. Należy do ciebie i do Niego, nie do publiczności. Zanim coś się fizycznie zmaterializuje, duchowa atmosfera się przesuwa. To boskie prawo. Najpierw duch, potem materia. Najpierw wiara, potem widzenie. Nagle czujesz jasność tam, gdzie wcześniej było zamieszanie. Decyzje, które wydawały się niemożliwe, są nagle jasne. Intuicja, która była zamglona, jest nagle ostra jak miecz. To nie przypadek. To Duch Święty podnoszący twoją świadomość. Twój duchowy system operacyjny działa teraz na wyższej częstotliwości. W piśmie nazywa się to namaszczeniem. Gdy namaszczenie na tobie spoczywa, rzeczy działają inaczej. Co dla innych jest trudne, dla ciebie jest łatwe. Co dla innych jest niemożliwe, dla ciebie jest osiągalne. Nie przez twoją siłę, ale przez Jego siłę, która działa w tobie. Czasami najważniejszym czynnikiem nie jest twój wysiłek, ale boski wpływ. Właściwi ludzie we właściwym czasie. Słowo w odpowiedniej godzinie. Boskie połączenie, które wszystko zmienia. To jest dźwignia Boga. Archimedes powiedział: dajcie mi dźwignię i punkt, a poruszę świat. Bóg daje ci dźwignię. Twoim zadaniem jest rozpoznać, kiedy ją aktywuje. W Biblii widzimy to raz po raz. Estera została królową nie przez walkę, ale przez boską opatrzność. Daniel został premierem nie przez intrygi, ale przez boską mądrość. Józef został wicekrólem nie przez manipulację, ale przez boskie sny.
Punkt zwrotny Boga działa przez wpływ, nie tylko przez wysiłek. Twoja wieloletnia wierność zbudowała duchową reputację. Nie widzisz jej, ale niebo ją widzi, a gdy nadchodzi czas, Bóg aktywuje tę reputację. Nagle drzwi się otwierają, bo ktoś w niebie wypowiedział słowo za tobą. Nic nie zrobiłeś. Bóg zrobił wszystko. Oto boska tajemnica. Małe kroki w posłuszeństwie, ogromne skutki w duchu. Gdy jesteś wyrównany z wolą Boga, każde małe działanie mnoży się wykładniczo w królestwie ducha. Jedna modlitwa wprawia aniołów w ruch. Jeden akt przebaczenia łamie łańcuchy. Jeden moment uwielbienia otwiera niebiosa. Pomyśl o Jozuem przed Jerychem. Chodzili wokół murów, dzień po dniu, pozornie bez sensu. Ale w duchu budowała się presja. I siódmego dnia, przy siódmym okrążeniu, przy dźwięku trąb, mury się zawaliły. Nie przez ludzką broń, ale przez boski dekret, aktywowany przez posłuszeństwo. Tak działa punkt zwrotny. Podejmujesz małe kroki w wierze. Bóg czyni z nich duchową lawinę. Pisarze znają tę zasadę. Piszą latami w ukryciu. Potem ktoś udostępnia ich post. Wirusowo. Nagle docierają do milionów. Co się zmieniło? Jakość zawsze tam była, ale boskie wyczucie czasu nie było, aż było. Jakość plus boskie wyczucie czasu równa się przełom. Jeden z najbardziej zdumiewających znaków – przeszkody znikają bez twojego udziału. Biurokratyczna blokada, która trwała miesiącami, nagle rozwiązana. Osoba, która ciągle była na drodze, przeniesiona. Finansowa przeszkoda rozwiązana. Nic nie zrobiłeś. Bóg przekonfigurował system. W piśmie są niezliczone przykłady. Morze Czerwone się rozdzieliło. Mury Jerycha upadły. Lwy w jamie Daniela zamknęły paszczy. Ogień w piecu nie spalił Hebrajczyków. Bóg nie usuwa przeszkód przez twoją siłę. Usuwa je przez swoją moc. Twoim zadaniem jest wiara. Jego zadaniem jest przełom. To jest moment, w którym zdajesz sobie sprawę. Nie musisz już walczyć. Musisz tylko przyjmować. Drzwi otwierają się same. Telefony przychodzą niezapowiedziane. Możliwości cię znajdują. To jest punkt zwrotny Boga w swojej najczystszej formie. On pracuje dla ciebie, nie ty dla Niego. Spoczywasz w Jego łasce, a Jego łaska przenosi góry. A potem jest boskie wyczucie czasu, niesamowicie precyzyjne. Trzy rzeczy, które wydawały się niepowiązane, zbiegają się tego samego dnia. Spotkanie, telefon, objawienie. Wszystko w tej samej godzinie. Wszystko z tym samym boskim podpisem. To nie paranoja. To Bóg, który krzyczy: teraz. Moment Kairos jest teraz.
W piśmie jest pojęcie boskiej koincydencji, gdy okoliczności wyrównują się w sposób, który jest statystycznie niemożliwy. To nie przypadek. To palec Boga, który reorganizuje rzeczywistość. Masywne przygotowania w duchu prowadzą do precyzyjnego ruchu w materii. Ale ten ruch zmienia wszystko. Umowa zostaje podpisana, uzdrowienie się materializuje, drzwi się otwierają i nic nie jest już takie, jak wcześniej. Dziękuję, że zostałeś do tego miejsca wybrany. Jeśli ta wiadomość rezonuje w twoim duchu, to nie jest przypadek. Bóg do ciebie przemawia. Zapisz się na ten kanał teraz. Polub ten film i napisz punkt zwrotny w komentarzach. Nie dla mnie, dla ciebie, jako duchową pieczęć, jako akt wiary, jako manifestację twojej gotowości. Wszechświat to rejestruje, niebo na to odpowiada. Dbaj dobrze o siebie, ukochane dziecko Boga. Punkt zwrotny nie jest możliwością, jest boską pewnością. Pytanie nie brzmi czy. Pytanie nie brzmi nawet kiedy, bo odpowiedź już tu jest. Teraz, w tym świętym momencie. Pozostań czujny, pozostań w modlitwie, pozostań w wierze, bo to, co nadchodzi, zmieni wszystko. Bóg zdecydował, niebo się otworzyło, a ty, wybrany, jesteś gotowy. Obietnica się wypełni. Punkt zwrotny jest tutaj. Niedziela nadeszła i twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. W imię tego, który był, który jest i który przychodzi. Amen.